Lloyd, mój bracie, słońce nam zgasło. Twój śmiech, twoja siła, wciąż w sercach nasze światło. Tam, gdzie Asphera rzuciła swój cień, upadłem na ziemię, poczułem jej gniew.
Nie mogłem cię ochronić, zawiodłem, wiem. Każdy płomień w sercu moim płonie jak wstyd i gniew. Choć blizny goją się, w duszy wciąż ból. Twoja strata wypełnia mnie żarem pustych słów.
Czekamy na dzień, gdy wrócisz do nas. W złotym grobowcu, gdzie spoczywa twoja twarz. Świątynia milczy, lecz wiatr niesie głos. Powróci Lloyd,
złoty smok z duszy swych most.
Dzień, który zmienił nas na zawsze. Twoje światło zgasło, choć próbowaliśmy wszystko. Zamek Overlorda runął, a ty spoczywałeś z sercem złamanym, ale wiara nie umarła. Patrzę w przyszłość, widzę cień na niebie i wiem, że w innym świecie tam jesteś, czekasz na nas. Nie zapomnieliśmy, nie poddaliśmy się. Znowu cię przywrócimy, nie będziesz już sam. Czas płynie, ale serca nie przestają bić. Na symbolach naszych stajemy, byś mógł znów żyć. Chociaż nie jesteś tu, wciąż z nami jesteś. Zawsze będziesz naszą częścią, w nasz świat wrócisz.